Dwa. To będą dwa odcinki. To się nam zacięło. Niestety jeden, co się stało z filmem. Sorry was widzowie, ale coś się zacięło. Gdzieś kamerka mnie wyłączyła i musiałem od nowa. I musiałem... Jak najszybciej właśnie włączyłem. Dobra, walić to. Szybko. Nie będę próbował. Dobra, koniec. Kończymy. Ciekawe, co zrobiliśmy. I dziękuję, że oglądaliście mnie dzisiaj. Nie wiem, co się stało z tą kamerą. No i chyba na razie i cześć.